Siemaneczko, z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać jajka niespodzianki dla zwierzaków. Kochani, dzisiejsze otwieranki są bardzo nietypowe, ponieważ zawsze otwieramy rzeczy dla ludzi, dla nas. A tym razem mamy jajka niespodzianki dla naszych pupili, czyli psiaków oraz kotów. Wiadomo, ten zabieg marketingowy jest stricte zrobiony pod nas ludzi, bo logiczne jest to, że zwierzak nie idzie do sklepu i nie kupuje sobie jajka niespodzianki, więc to wszystko jest zrobione dla właścicieli. Patrząc na design oraz pomysł, na maksa innowacyjnie to wygląda oraz crazy, bo to jest odpowiednik Kinder Niespodzianek, Kinder Joyów, ale dla zwierzaków. Dla ludzi i dla zwierzaków, wiecie, to jest takie, że cieszyć się może właściciel oraz pupil. Z technicznych spraw, które zawsze Was interesują, te oto jajka niespodzianki zakupiłam w zoologicznym Kakadu za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc kochani, mega mnie ciekawi, co znajduje się w środku, więc nie zwlekajmy, zabierajmy się za otwieranie. Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół. Kochani, na pierwszy ogień wlatuje niespodzianka dla kota i spójrzcie, te jajo jest naprawdę ogromne. Ja cię kręcę. Niesamowite, ono jest po prostu wielkości dłoni. Nawet takie trzy Kinder Joye albo Kinder Niespodzianka Maxi. W ogóle te jajo jest na maksa dorobione. Oprócz tego, że mamy świetną grafikę, mamy oczywiście kotka, jajo jest w fioletowym kolorze. Poniższy kolor jaja symbolizuje smak przekąski i w tym przypadku mamy tuńczyka. Informacja, że jest to dwa w jednym, przekąska plus zabawka, Joy and Toy. Oprócz samego designu przejdźmy jeszcze do mega świetnych feature'ów. Przykładowo ta łapka, która nie dość, że mega świetnie wpasowuje się w cały charakter i tematykę, to dodatkowo jest to easy open. O tak. I otwieramy. Ale zanim otworzymy, to jeszcze muszę wam pokazać kolejną świetną rzecz. Spójrzcie. Make a bowl. Z myślą o twoim kocie. Mamy wypłaszczenie. Spójrzcie. Dobrze, aż tak tego nie widać, ale w każdym razie zaufajcie mi, otworzymy, to wam bardziej to pokażę. I tutaj mamy właśnie, tak jak wam wspomniałam, płaskie i możemy stworzyć miskę dla naszego kociaka, żeby od razu mógł spożyć przysmak. To jest, słuchajcie, to na maksa świetnego. I ja cię kręcę, ale się jaram. Otwieramy. <gasps> Ponad sto modeli zabawek! A wiecie, co się obawiałam? Że to jest tylko i wyłącznie rozgraniczone na smaki i dla każdego smaku jest dedykowana zabawka, że wiecie, załóżmy są trzy zabawki, trzy smaki i każdy smak ma jedną zabawkę i to się powtarza po prostu. A tutaj okazuje się, że jest ponad sto modeli zabawek. Ja nie mam pytań. Więc rozwalili system i przebili Kindera. Otwieramy. Okej. O ja się to na maksa mocno się trzyma. Ach, zmęczyłam się. Dobra, ale lepiej tak niż jakby miało się rozpadać. Okej, dam radę, dam radę.
Ja cię kręcę, nieźle, nie ma przegródki. Z jednej strony mamy zabawkę, a z drugiej przysmak. I przysmak jest w takiej oto pięknej saszetce fioletowej. Okej. Wygląda naprawdę bardzo ładnie i profesjonalnie. Ale na przysmaku nie chcę się skupiać, to mogą ocenić nasi pupile, więc przejdziemy w głównej mierze do zabawek. Okej. I spójrzcie, tutaj mamy taką myszkę. Okej. Delikatnie natnę to. Okej. I mamy tutaj taką myszkę, która jest z włóczki, ma dodatkowo pompon, dzwoneczek, no i po prostu możemy się bawić z naszym kotkiem. Mega, lecimy z kolejnym. Będziemy otwierać jaja na przemian, więc teraz weźmiemy sobie niespodziankę dla psiaka. I spójrzcie, mamy przepięknego goldenka na opakowaniu. Przysmaczek mamy oczywiście z wołowiną i spójrzcie, jakie piękne steki są. Otwieramy. Ja cię kręcę, ale świetna zabawka! O, ale to jest zarąbiste, ej. Ale to świetnie wygląda, ale mega gryzak. I to jakiś sensoryczny dla psiaka. I patrząc na wielkość tego gryzaka, to raczej to jest dla szczeniaka, aniżeli dla dużego psiaka. I wydaje mi się, że również tak będzie z resztą tych niespodzianek, ponieważ spójrzcie, patrząc po wielkości również tych jaj, raczej coś ogromnego dla dużego psiaka się tu nie zmieści. Natomiast, no nie powiem, mogą nas zaskoczyć. Ale patrząc też po etykiecie, to widzimy tutaj maluszki. Dobra, kochani, wracamy do naszej zawartości. A więc tak, spójrzcie, to wygląda na maksa świetnie, jest bardzo kreatywne i ładne. Uuu, i jeszcze się tak wygina. Fajowskie. Co do przysmaczku. O jacie, i mamy tutaj mini steki, takie pastylki, ale super, mega świetnie. Dosłownie one wyglądają <laughs> tak jak na etykiecie. Tu mamy duże steki, a tu mamy mini steki. Jeszcze wrócimy do kotka. I tutaj tak samo grafika odpowiada zawartości. Widzicie? Mamy paseczki i również w środku mamy paseczki tuńczyka. Więc bardzo fajne jest to, że etykieta odpowiada zawartości. To również poniekąd mamy zaprezentowane na standzie. Spójrzcie. Czyli przysmaczek adekwatny do grafiki. No ale wiadomo, grafika jedno, ale musimy sprawdzić. Więc tutaj zaliczamy. Kochani, zaczyna nam się robić tutaj naprawdę dużo rzeczy, więc na pomoc wskakuje nasz stędzik. I voilà, mamy to, lecimy z kolejnym jajem. I mamy niespodziankę dla kociaka z przysmakiem kurczakowym. Uuu, ja cię kręcę! To się naprawdę łatwo otworzyło. Dobra, sytuacja opanowana, nasza zawartość wróciła. Przysmaczek. I spójrzcie, mamy tutaj mini kawałeczki kurczaka. To są takie plasterki, płatki. No na maksa to jest cieniutkie, malutkie. Mega cute. Oraz zawartość, ja cię kręcę. Jest to kolorowa myszka ptaszek. Otwieramy. Wygląda to jak papuga. Albo taka papugo-clown. Ma czerwony nos. Dobra, sprawdzamy. Tak delikatnie chcę to otworzyć. Wow, nie jest to żaden pluszak. A jak otwieracie, to uważajcie, bo właśnie to jest powpinane w te pluszaczki. Jest to kulka, twarda kulka. Czy ona ma kulkę w środku?
Ma, o jacie, ale super ma ogonek. Ale cute zabawka dla naszego kociaka. Mega super, można za ten ogonek trzymać i bawić się z kotkiem. Albo po prostu puścić dla kotka do zabawy luzem. Mega. Jeszcze oczywiście rzecz, którą miałam wam pokazać, a mianowicie jest to miseczka. Właśnie tutaj jest te wgniecenie, żeby można było to postawić i dać od razu naszemu pupilowi jeść. Spójrzcie. Stawiamy naszą miseczkę. Widzicie, jak pięknie stoi? Otwieramy saszetkę i wsypujemy smaczki. Kolejne jajo wlatuje dla psiaka i tutaj również mamy kurczaka. Ale tak by the way powiem wam, że mega uroczo wygląda ten wystrój. Dosłownie jak taki kącik dla pupila. Mega. Ja cię kręcę, tu mamy jakąś dużą zabawkę. Ojeju, patrzcie. Jest to sznur do ciągania wraz z piłeczką na końcu. Ale ewidentnie to jest dla malutkich psiaczków, no bo spójrzcie, jakie to jest małe w porównaniu z takimi zabawkami dla dużych psiaków. Przecież duży psiak by to hapsnął, by miał to dosłownie tą zabawkę na raz. O, to jest taki do siłowania się z psiaczkiem. No albo oczywiście też możemy to rzucać. No tylko i wyłącznie wyobraźnia nas ogranicza. Co do smaczków, to tak oto one wyglądają. Kociak. U, tu mamy cichą zawartość, czyli nie ma dzwoneczka przy dodatku, zabawce. Wow, ale ładne! Wow, musimy to otworzyć. Ojejku, to chyba, dobra. Już myślałam, że coś zepsułam. To jest tak delikatne. Ojocie. To jest taka szeleszcząca kulka w kratce, ale mega wykręcona zabawka dla kociaka. Wow, jeszcze taka ładna. Powiem wam, że mam Sfinksa i jak on zobaczy jakikolwiek szeleszczący papierek albo po prostu usłyszy papierek, to od razu przybiega i prosi, żeby dosłownie mu rzucić do zabawy, a później aportuje i przynosi, żeby ponownie mu go rzucić. Więc to jest Sfinks z cząstką psa. I on nawet robi siad, żeby dostać smaczki. Więc to jest idealna zabawka dla niego. Jeszcze przysmaczek prezentuje się tak. Kaczka. Jest ona w formie takich paseczków. Piesek. Wow, wow, ale ładna zabawka! Ojej, jakie to jest piękne! <gasps> Niesamowite. Powiem wam, że naprawdę urzekły mnie te zabawki. I kolorystyka, która jest naprawdę genialna. Jeju, jeju, ja po prostu nie mam pytań. Jeju, jakie to jest piękne. To jest naprawdę delikatne. To jest tak delikatne, że to chyba kotek by mógł się tym pobawić. Spójrzcie, jakie to jest cieniutkie. Dosłownie materiał jak na ubranko dla lalki. Więc to jest naprawdę na maksa cieniutkie i chyba prędzej to się zerwie, jakbyśmy się siłowali z jakimś dużym pieskiem. Więc ta zabawka ponownie potwierdza fakt, że jest to dla malutkich piesków. I to jest takie też przyjemnie gumowe. Fajnie. I kolejnym atutem tych jajek i zawartości jest to, że w środku jest ponad sto modeli zabawek i za każdym razem trafiamy co innego, więc naprawdę jest bardzo mała szansa na powtórkę. To jest na maksa świetna. Okej, sprawdźmy jeszcze smaczek. Jest tutaj kaczka. I czy tutaj mamy jakieś wykręcone kształty? Mamy po prostu takie paski. Git. Przechodzimy do kociaka.
Okej, tutaj ciekawie się zapowiada. <gasps> Koci miętka! To znaczy, tak mi się wydaje, że jest to koci miętka, bo na pierwszy rzut oka tak wygląda. Czyli jak taka sprasowana trawa. U, ciasno zapakowana. I boję się, żeby się nie rozleciała. Nie wiem po prostu, jak bardzo ona jest sprasowana, bo na pewno jest bardzo ściśnięta folią. Okej, mamy to. Wow, ale ładnie to się prezentuje. Uszka, koci miętka w formie myszki. A dokładnie to nasze kociaki muszą nam powiedzieć, czy to jest koci miętka, bo one to wyczują. Widzicie? To jest po prostu sprasowana jakaś trawka. Mega, bardzo kreatywne rzeczy. Jeju. Jak ja się cieszę, że otwieramy te jajca. No mega, mega. Naprawdę tego się nie spodziewałam, że będzie to aż tak genialne. Ponieważ wiecie, kochani, zarąbiste to jest dla nas, ponieważ taki zabieg, takie gadżety są stricte zrobione dla właścicieli. Przecież wiadomo, nasz kot, piesek, no pupil nie idzie do sklepu i nie wybiera, że o, dzisiaj otworzę niespodziankę z zabawką i przysmakiem. O, dzisiaj sobie kupię przysmaczek, a dzisiaj po prostu sobie kupię taką karmę. Nie, o wszystkim decydują właściciele, więc tak naprawdę takie rzeczy, gadżety są właśnie dla właścicieli. Więc kochani, ja jak na razie jestem mega zadowolona. Sprawdźmy jeszcze smaczek. Smaczek, przysmaczek. Jest kura i tak ona wygląda. Są takie cieniutkie płatki. I kochani, teraz wlatuje piesek. I ja się kręcę. I tutaj mamy zabawkę, gryzak do siłowania dla psiaka. Możemy po prostu złapać i siłować się z psiakiem, ale również są sensoryczne dodatki, które na pewno będą umilać gryzienie naszemu psiakowi. Dobra, spójrzcie, ile mamy tutaj już rzeczy. I ja cię kręcę. A jeżeli chodzi o przysmak, to mamy tutaj kaczuszkę. Kociak. <gasps> Ja cię kręcę, ale duży dodatek. Jest to piłeczka. Otwieramy. Naprawdę bardzo mocno są zapakowane te zabawki, bardzo mocno jest zgrzana ta folia z zabawkami i to jest bardzo dobre, ponieważ naprawdę wszystko się porządnie trzyma. <gasps> W środku jest piasek! Ale mega! I tutaj jest pióro. Śmiesznie. Sprawdźmy w ogóle, jak to, jak to, jak, jak to się bawi. Okej, czyli po prostu kociak sobie łapie za to piórko i ta piłka wstaje, a on to ciągnie w dół. Mega fajne. I ostatnia niespodzianka. Szczeniaczek goldenek. <gasps> Mamy też coś nowego, ale super! Jest to taki ring, gryzak dla psiaka, ale super. Mega się cieszę, wiecie, niby takie zwykłe, niezwykłe, ale po prostu wszystko jest takie mega kolorowe, mega urocze i inne. I jest to również bardzo dobrze jakościowo zrobione. Naprawdę ja jestem pod wrażeniem tego produktu, tego zamysłu, tych jajek, dodatków i jedzenia. W ogóle ktoś, kto wymyślił te jajka niespodzianki, to jakiś kozak. Co mamy do jedzonka? Mamy oczywiście steki. Kochani, otworzyliśmy wszystkie dziesięć niespodzianek dla naszych pupili, więc zróbmy szybkie podsumowanie naszych dzisiejszych łupów. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy niebieski gryzak ze sznurkiem, kolorowa myszka grzechotka, różowy sznur z piłką, myszka kocimiętka, Gryzak dla psiaka, szeleszcząca kula, różowa kostka ze sznurkiem, myszka z dzwoneczkiem, neonowy ring oraz grzechotka z piórem. Kochani, tak oto prezentują się nasze łupy. Ja jestem z nich mega zadowolona. Naprawdę, jestem w totalnym szoku i tego się nie spodziewałam. Myślałam, że te zabawki w środku będą takie niskobudżetowo słabej jakości, a okazały się totalnym kozakiem. Naprawdę one są genialnie zrobione i w genialnym designie. Co do smaczków, to również myślałam, że to będzie jakaś malutka saszetka, jakaś malutka kostka czy coś, a one naprawdę też fajnie są zaprezentowane. Bardzo fajne opakowania, a jak wiecie, ja bardzo zwracam uwagę na design, więc przekonali mnie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, która z zabawek najbardziej wam się podoba. Ja szczerze wam powiem, że mam dylemat. Dla kotka to powiem wam, no wszystko jest mega, mega crazy. To jest mega kreatywne. To jest mega fajne, takie szeleszczące i błyszczące. To jest kolorowe. A ta kocimiętka w kształcie myszki też jest mega wykręcona. Dobra, decydując się na jedno, to wybieram tę oto kulkę. A dla pieska podoba mi się ten ring, ale też miałam dylemat. I oczywiście piszcie w komentarzu, czy macie zwierzaczka. Jak tak, to jakiego i podajcie imię. I nie ograniczajmy się tylko do psa albo kota. Może to być również chomik albo koń. Tym samym bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, tam się bardzo dużo dzieje. Jeżeli chcecie wiedzieć, co tam u mnie na co dzień, to mnie koniecznie zaobserwujcie. Ważna informacja, dobijamy do dziesięciu tysięcy obserwujących, więc nie może was tam zabraknąć. W poniedziałki oczywiście wpadajcie na poniedziałkowy quiz, który jest dostępny przez dwadzieścia cztery godziny na moim Instastory. Więc kochani, do zobaczenia na Instagramie oraz w kolejnym odcinku. Piąteczka!